Dzień dobry, witamy w programie z Trybun Małopolski. Dzisiejszym tematem katastrofa ekologiczna w Krakowie. Rzeka Wisła skisła. Zapraszamy. Eksperci mówią, że to przez nagły zrzut emocjonalnego szamba po meczu z Wisłą Płock. Zawodnicy wyraźnie mylili kierunki i zamiast celować w światło bramki, celowali w emocje i uczucia swoich kibiców.
Ale zanim przejdziemy do szczegółowej analizy, zapraszamy na felieton Zuzanny Michałek.
W 31. kolejce Betclic pierwszej ligi Wisła Kraków na stadionie imienia Henryka Reymana zmierzyła się z Wisłą Płock. W 13. minucie spotkania sędzia Kwiatkowski podyktował rzut karny dla Białej Gwiazdy, pewnie wykorzystany przez Angela Rodado. Krakowianie niedługo jednak cieszyli się prowadzeniem. Nafciarze momentalnie odpowiedzieli i już po minucie gola zdobył Gleb Kuczenko. W 38. minucie bramkę zdobył Łukasz Sekulski i to Płock objął prowadzenie. Drużyna Mariusza Jopa kreowała sytuacje bramkowe, jednak żadnej nie wykorzystała. W 95. minucie Kuczenko ponownie pokonał Patryka Letkiewicza i zamknął wynik spotkania. Po porażce 1-3 z Wisłą Płock Biała Gwiazda zajmuje 5. miejsce w tabeli.
Wisła Kraków przegrywa 1-3 na Reymonta z Wisłą Płock. Prowadzili krótko, bo krótko, mało pozytywów po tym meczu.
Malutko pozytywów. Co tu gadać w ogóle o grze? To przerzucanie z lewej strony na prawą i z prawej na lewą robi się już nudne, no nic z tego nie wynika. I rzeczywiście ta gra jest po prostu nudna, nieefektywna. Ale jeśli chodzi o stracone bramki, to tak sobie pomyślałem, że to niekoniecznie musi wynikać z braku umiejętności. Ja tutaj bardziej widzę totalny brak skupienia. Bo czy strata Jarocha to po prostu zaspanie, brak skupienia. Ten farfocel puszczony przez Letkiewicza, gdyby był bardziej skupiony, mógł to lepiej obronić.
Tak, ale gdyby Mikulec nie zgubił krycia, no to nie byłoby też strzału prawdopodobnie.
Ale to już mówię, ja już mówię o drugiej tej bramce.
Znaczy druga to była błąd Jarocha, a pierwsza
Tak, błąd Jarocha, a tak, a o Letkiewiczu, no to Mikulec, tak.
to Letkiewicz i Mikulec.
Więc kiepsko zawodnicy. No, jedyny <laughs> pozytyw to naprawdę Angel Rodado. Nic więcej w tym meczu mnie nie zachwyciło i większość mnie nawet rozczarowała.
To takie odgrzewanie starego kotleta. Jak patrzymy na statystyki, 24-5 w strzałach, oczywiście na korzyść Wisły Kraków.
Interwencje bramkarzy. Jedna udana Letkiewicza, tak?
No coś koło tego, ale nie, ja o zawodnikach i o meczu już tego nie chcę analizować, może bym od razu przeszedł do tabeli.
Rzuty rożne 14-0.
Co to jest? Co to jest po prostu? Co się dzieje w tych meczach? No, okropnie się to ogląda. Ale ja bym oddał się analizie tabeli, bo tam nie będę musiał myśleć już o tym meczu, tylko rozpisałem sobie to dosyć szczegółowo. I teraz tak, Wisła Kraków zajmuje piąte miejsce, 53 punkty. Do trzeciego miejsca, które zajmuje Wisła Płock, z którą Wisła przegrała, krakowska, no to Wisła Kraków ma 4 punkty straty. Do drugiego miejsca 9 punktów straty, czyli już nie do odrobienia. I tak, za Wisłą Polonia 52 punkty i Górnik Łęczna i GKS Tychy po 49 punktów. I teraz tak, scenariusze. Wisła może wskoczyć na trzecie miejsce, jeśli Wisła Płock w tych trzech meczach zdobędzie maksymalnie 4 punkty.
Mhm.
I tak, jest rzeczywiście szansa na to trzecie miejsce. Tam Miedź Legnica też musi potracić punkty w swoich meczach.
Ale też Wisła Kraków musi zapunktować z GKS-em Tychy, bo GKS Tychy tak naprawdę walczy o wszystko. Jeżeli wygra z Wisłą Kraków u siebie, no to dalej będą liczyć się w walce o awans. Tych punktów do Wisły Kraków będą tracić bodajże wtedy jeden punkt będą tracić do Wisły Kraków. Także wtedy może zrobić się faktycznie gorąco.
Jeśli chodzi o grę Wisły w barażach, jakie jest zagrożenie, to jeśli by doszło do jakiegoś blamażu, gdzie na 9 możliwych punktów zdobyliby albo 0, albo 1. To jest jedyna sytuacja, gdzie Wisła nie zagra w barażach. No, realistyczny cel, no to między trzecim a piątym miejscem, zależnie od formy i wyników. Zobaczymy, czy się podniosą po tej porażce u siebie. Ale myślę, że istotne jest to, żeby dążyli do tego wyższego miejsca, żeby grać przy własnej publiczności.
No dobra, no ale baraże, miejsca barażowe miejscami barażowymi, ale w tych barażach jeszcze trzeba coś zrobić. A jak patrzę na statystyki Wisły Kraków z tymi drużynami z topu na wiosnę, no to zagrali 5 meczy.
No, z taką grą to
Nie wygrali żadnego.
fatalnie to wygląda.
Zremisowali z Arką, zremisowali z Bruk-Bet Termalicą. 2 na 15 możliwych punktów. No wygląda to fatalnie.
Z drugiej strony, tak jak się zastanawiam, możemy mieć przykład Wisły w pucharach, gdzie te oczekiwania, oczywiście no, presja będzie ogromna, bo w końcu ten powrót do Ekstraklasy wypadałoby zaliczyć, ale Wiesz, może być takie przestawienie emocjonalne, że oni grają w trochę innym systemie rozgrywkowym. Wiadomo, że to wygląda jak mecze ligowe, nie? Ale mogą im się coś przestawić w głowie i mogą wrzucić ten turbo tryb z takich meczów pucharowych i może coś im się odwidzi i zwyciężą i awansują po tych barażach. Ale jeśli będą dalej tak grać, no to nie widzę tego.
Ja też tego nie widzę, ale zerknijmy sobie może już na ten GKS Tychy, czyli najbliższego rywala. No to jest, wiadomo, najlepiej punktująca drużyna na wiosnę, najlepiej też atakująca, najwięcej strzelonych bramek, 25 goli w 12 meczach, ponad 2 gole na mecz. No, obawiam się o defensywę Wisły Kraków, bo austriacki duet Keiblinger-Haller naprawdę dobrze sobie radzi w GKS-ie Tychy.
Zobaczymy, kto też wystąpi w tym meczu na obronie w Wiśle, ponieważ już się rozgrzewał ostatnio Joseph Colley, który był świetnym zawodnikiem w defensywie.
Mhm.
Zobaczymy, na co postawi trener Mariusz Jop, ale nie wygląda to optymistycznie i na miejscu Wisły, no to bałbym się tego spotkania, naprawdę.
Tak, no musi Wisła wystrzegać się tych indywidualnych błędów, które przydarzają się praktycznie w każdym spotkaniu. Mikulec, ogólnie runda wiosenna na plus, no ale więcej dali w ataku niż w obronie, a obrona jest najważniejsza tak naprawdę w kontekście Wisły. No bo tych sytuacji i tak mają dużo i zawsze coś tam wpada im, no ale z tyłu jest tragedia, Jaroch tak samo.
No, w tamtym poprzednim meczu akurat nic nie wpadło po tym oblekaniu bramki, tylko karny tak naprawdę, więc no szkoda gadać o tej grze.
Szkoda gadać, jak typujesz?
Wiesz co, mimo sympatii, to spodziewam się pogorszenia sytuacji Wisły Kraków w tabeli i tutaj obstawiam zwycięstwo GKS-u Tychy. Wydaje mi się, że mogą wygrać to, ale myślę, że to będzie bliski mecz, zwłaszcza że to jest mecz wyjazdowy Wisły Kraków, więc tak, myślę, że 2-1 dla GKS-u Tychy.
No faktycznie ten wynik wydaje mi się dość prawdopodobny, ale ja polecę klasyczkiem, czyli mój ulubiony wynik 2-2. Raz się udało, może teraz też się uda.
No, wynik myślę, że remis byłby też nie najgorszy dla Wisły w meczu z GKS-em Tychy. Jeśli miałbym opcję innego tutaj zdarzenia postawienia, to bym powiedział, że obie drużyny strzelą gola. To jest coś, czego się jest...
Wydaje mi się, że to jest pewnik.
Też mi się tak wydaje, że myślę, że Wisła może liczyć tutaj na Angela Rodado, a GKS Tychy właśnie na swój, tak jak powiedziałeś, austriacki tutaj duet w ofensywie.
A wy jak uważacie? Czy padną bramki zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie? Czy GKS Tychy wygra? Czy Wisła Kraków wygra? Czy może będzie remis? Dajcie znać w komentarzu.
Dajcie też znać, jak oceniacie szanse Wisły Kraków w ewentualnych barażach. Zachęcamy do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić najnowszych materiałów naszej telewizji i tego programu. Oczywiście zapraszamy do zostawienia lajka w górę i to już koniec na dziś. Mówił dla Państwa Leonard Golański.
Adrian Górka.
Do zobaczenia.
Adios.